Witam wszystkich w pierwszym odcinku podcastu Cienie i światło historii. W tym roku obchodzimy tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego, czyli jednocześnie tysiąclecie polskiej korony. Wydaje mi się, że jest to idealny temat na pierwszy odcinek tego podcastu. Dowiecie się, jak wyglądała owa koronacja, kim był Bolesław Chrobry w kilku słowach oraz jak wyglądało państwo polskie przed objęciem władzy przez Bolesława Chrobrego, jak i po śmierci Bolesława Chrobrego. Nie będzie to podcast o samym Bolesławie Chrobrym, będzie to podcast głównie o koronacji. Zapraszam do słuchania. Koronacja Bolesława Chrobrego to nie tylko historia jednej korony. To opowieść o ambicji, dyplomacji, mieczu i krzyżu. O państwie, które dopiero budowało swoją tożsamość wśród potęg średniowiecznego kontynentu. Zanim na głowach Piastów pojawiła się korona, Polska była krajem w trakcie formowania. Mieszko I, ojciec Bolesława, przyjął chrzest w 966 roku i rozpoczął proces integracji ziem, które dziś nazwalibyśmy Wielkopolską, Mazowszem, Pomorzem i Śląskiem. Ale nie był jeszcze królem, był księciem, tak zwanym dux. To Bolesław, zwany Chrobrym, czyli dzielnym, miał jako pierwszy sięgnąć po koronę. Ale kim był Bolesław Chrobry? Urodzony około 967 roku, był synem Dobrawy i Mieszka, wychowanym na dwóch dworach, polskim i czeskim. Już jako młody mężczyzna pokazał, że ma talent polityczny i charakter zdobywcy. To on przyjął biskupa Wojciecha, wygnańca z Czech, posłużył się jego męczeńską śmiercią w Prusach jako narzędziem dyplomacji, by wysłać jego relikwie do Rzymu i poprosić o arcybiskupstwo. Po śmierci Mieszka w 992 roku jego syn Bolesław przejął władzę i rozpoczął budowę silnego państwa. Tuż przed śmiercią Mieszko I zapisał całe państwo w tak zwanym Dagome Iudex, dokumencie oddającym Polskę pod opiekę papieża. Co ciekawe, w tym dokumencie Bolesław Chrobry nie został w ogóle wymieniony, co wielu historyków interpretuje jako chęć Ody, by zapewnić tron swoim synom. Bolesław, aby przejąć władzę, usunął Odę i jej synów z dworu, najprawdopodobniej wypędzając ich z kraju. Istnieje hipoteza, że trafili do Niemiec lub zostali zamknięci w klasztorze. Przejął dzięki temu pełnię władzy, nie dzielił jej z braćmi przyrodnimi, co było nietypowe jak na ówczesne zwyczaje dynastyczne.
Umocnił swoją pozycję poprzez poparcie możnych i duchowieństwa, prawdopodobnie także dzięki koneksjom z Czechami. Ciekawostką jest, że Gall Anonim nie wspomina o tym konflikcie, ale to nie dziwi. Jego kronika powstała na dworze Bolesława Krzywoustego, a więc celowo pomija niewygodne fakty z życia przodków. W roku 1000 cesarz Otton III pielgrzymuje do grobu Wojciecha i spotyka się z Bolesławem na słynnym zjeździe w Gnieźnie. Efektem spotkania było utworzenie arcybiskupstwa w Gnieźnie i symboliczne uznanie Bolesława za równorzędnego władcę. Wielu historyków mówi również, że podczas owego zjazdu cesarz Otton III włożył cesarską koronę na głowę Bolesława, pokazując, że uznaje go za równym i godnym korony króla. Otton wręczył mu również kopię włóczni świętego Maurycego, imperialny symbol władzy. Bolesław był świetnym strategiem, ale i twardym przeciwnikiem. Jego relacje z następcami Ottona, szczególnie z Henrykiem II, były burzliwe. Prowadził liczne kampanie wojenne przeciwko Niemcom, o których mowa będzie niedługo, na Ruś, tak jak zdobycie Kijowa podczas wyprawy kijowskiej w 1018 roku, czy walki z Czechami, zdobyciem Moraw, a również na krótko samej Pragi. Jako pierwszy stworzył politykę dynastyczną z realnym rozmachem. Próbował ustanowić wpływy na Rusi, w Czechach i na Słowacji. Prawdopodobnie brał udział w misjach chrystianizacyjnych, wspierał m.in. samego świętego Wojciecha, którego relikwie, jak już wspomniałem, sprowadził do Gniezna. Chrobry był człowiekiem okrutnym. Kronikarz Thietmar z Merseburga nazywał go wilkiem w owczej skórze, ale zarazem był sprawiedliwy i przebiegły. Choć Bolesław był silnym i ambitnym władcą, koronacja królewska w średniowieczu nie była taką sprawą wewnętrzną. Wymagała akceptacji papieża oraz często także zgody cesarza Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Po śmierci Ottona w 1002 roku władzę w Cesarstwie Rzymskim przejął Henryk II, który był znacznie bardziej nieufny wobec silnych sąsiadów. Dążył do utrzymania dominacji cesarstwa nad Europą Środkową-Wschodnią, uważał, że koronacja Chrobrego zagroziłaby hegemonii cesarskiej w regionie. Henryk II bał się, że król Polski stanie się równorzędnym władcą, a nie tylko wasalem czy sojusznikiem. Utrzymanie Polski w randze księstwa zapewniało mu większą kontrolę. Zamiast zgody na koronację wybuchła wojna. Chrobry i Henryk toczyli długą i wyniszczającą wojnę polsko-niemiecką od 1002 do 1018 roku, której punktem kulminacyjnym był pokój w Budziszynie w 1018 roku. Chociaż Chrobry wygrał ten konflikt politycznie, zajął m.in. Milsko, Łużyce i Morawy, to Henryk II wciąż nie wyraził zgody na koronację królewską. Idealnym punktem była śmierć cesarza Henryka w 1024 roku, a także samego papieża Benedykta VIII Dzięki czemu powstała luka polityczna, którą Bolesław wykorzystał. Koronował się w momencie, gdy nie było silnej władzy, która mogłaby mu się przeciwstawić. Nowy papież Jan XIX był bardziej otwarty na niezależność takich państw jak Polska. W 1025 roku więc Bolesław koronował się bez zgody cesarza, ale prawdopodobnie z przyzwoleniem papieża Jana XIX, chociaż nawet to nie było w pełni udokumentowane. Sama koronacja Bolesława Chrobrego miała miejsce wiosną 1025 roku. Dziś mówi się, że była ona w kwietniu, niedługo przed jego śmiercią. Jak wspomniałem, to wydarzenie miało miejsce bez zgody cesarza niemieckiego i prawdopodobnie z lekkim przyzwoleniem papieża, co w tamtych czasach było aktem wysoce niezależnym, wręcz prowokacyjnym. Dlatego samo przeprowadzenie koronacji można odczytywać jako manifest suwerenności państwa Piastów. Koronacja odbyła się najprawdopodobniej w Gnieźnie, czyli w centrum religijnym i symbolicznym młodej Polski. Miecz koronacyjny, możliwe, że ten sam, który później nazwano szczerbcem, miał być użyty w ceremonii. Wzięli w niej udział możni świeccy i duchowni, prawdopodobnie także arcybiskup gnieźnieński Hipolit. Nie zachowały się dokładne opisy ceremonii, ale tak to opisuje słynny Gall Anonim. Tak, tędy pan Bolesław, zasłużony wielce wobec Boga i ludzi, odznaczał się wśród wszystkich książąt sławą, chlubą i majestatem. Koronacja była zwieńczeniem polityki uniezależnienia się Polski od Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Władza królewska oznaczała pełne uznanie Bolesława jako monarchy równego królowi niemieckiemu czy węgierskiemu. To nie była tylko ceremonia. To był akt polityczny i religijny jednocześnie, umacniający pozycję Polski w chrześcijańskiej Europie. Nie chodziło tylko o tytuł. Koronacja znaczyła, że Polska przestaje być zależnym księciem, a staje się suwerennym państwem. Król znaczy tyle, co równy innym królom. W symbolicznym sensie to było uznanie polskiego kościoła i państwa jako równoprawnej części chrześcijańskiej Europy. W praktyce umocnienie autorytetu Piastów i stworzenie podwalin pod tradycję monarchii koronowanej. Chrobry wykorzystał religię do budowy państwa. Kościelna organizacja była narzędziem jedności, każde biskupstwo wzmacniało Piastów, ale nie stronił też od przemocy. Państwo Piastów opierało się na sile, armii, grodach i daninach. Był to model królestwa wczesnośredniowiecznego, opartego na autorytecie osobistym władcy, jego sieci wasali i kontaktach z kościołem. Sam Bolesław zmarł w tym samym roku co jego koronacja, a dokładnie 17 czerwca 1025 roku. Został pochowany w katedrze gnieźnieńskiej. Niestety po jego śmierci Polska pogrążyła się w chaosie i reakcjach pogańskich, co pokazuje, jak silną i centralną postacią był. Jego syn Mieszko II, pomimo że również koronował się na króla, nie utrzymał już stabilnie tak państwa jak jego ojciec Bolesław. Sama korona Bolesława dziś jest symbolem narodzin państwa. Korona Chrobrego do dziś widnieje w herbie polskiego Sejmu.
Dziękuję za wysłuchanie pierwszego podcastu na kanale Cienie i Światło Historii. Zapraszam do subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Odcinki będą pojawiać się co tydzień w niedzielę. Do usłyszenia.